Szkolny dzwonek znów dał o sobie znać. W kalendarzu wrzesień, a więc czas powrotu uczniów do szkolnych ław. W ostrowskim Rubinku uroczystość rozpoczęcia nowego roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego odbyła się na placu przed budynkiem placówki. Powracających z wakacji i nowych uczniów w murach szkoły witał dyrektor Piotr Siwek, życząc młodzieży pracowitości, dobrych ocen i samych sukcesów, a nauczycielom powodzenia, spokoju i satysfakcji z wykonywania tak ważnego dla społeczeństwa zawodu. Dyrektor życzył szkole też dobrej współpracy z przedsiębiorstwami, z którymi zespół szkół numer jeden w Ostrowie Mazowieckiej realizuje projekt dualnego kształcenia. W tym roku szkolnym ruszyła pełnoprawna klasa branżowa, w której młodzież będzie kształcić się w trzech zawodach: mechatronik, ślusarz i operator obrabiarek skrawających. Patronat nad klasą objęły cztery przedsiębiorstwa: Rolstal, Schneider, Alpla i Forte.
Chciałem w sposób podwójny wykazać swoją radość, okazać swoją radość, że właśnie tutaj jesteście jako uczniowie przede wszystkim. Rodzicom dziękuję, że podjęli taką decyzję, bo to od rodziców zależy, czy ich dziecko ze szkoły podstawowej trafi do tej konkretnej szkoły, czy do innej. Decyzja jak najbardziej popierana również przez zarząd starostwa, dlatego że dostrzegamy w ostatnich latach taki oto problem, że głównie wcześniej wszyscy rodzice chcieli, no, żeby ich dzieci kończyły liceum ogólnokształcące. Bardzo dobry pomysł, ale nie pewnie nie dla wszystkich. To jest nasze spostrzeżenie, mówię tutaj zarządu starostwa, że poziom w liceum nam się obniżył. Widzimy to po wynikach matur, potem nie tylko są, ale nie tylko wyniki matur o tym świadczą. To, gdzie potem konkretne dziecko odnajduje swoje miejsce w społeczeństwie. Dlatego podjęliśmy decyzje takie, które nakierować mają Państwa decyzje, mówię o rodzicach, żeby jednak spróbowali swoje pociechy zachęcić do nauki w szkołach technicznych, różnych, takich, które przynajmniej dają zawód po zakończeniu nauki. Wszystkiego dobrego, kochani. Zaczynamy pracę wspaniałą we wspaniałej szkole. Z ogromnymi tradycjami, z wzorcami, których no naprawdę pozazdraszczą nam inne szkoły, mimo że są też szczytni tam ludzie i wzorce są. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego, owocnej pracy i super wyników i żebyście realizowali swoje marzenia.
Podczas uroczystości posadzono dąb pamięci, by uczcić setną rocznicę wybuchu trzeciego Powstania Śląskiego. Drzewo upamiętnia pomoc niesioną Górnemu Śląskowi w latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden.
Wydarzenia sprzed stu lat nie są bowiem dziedzictwem wyłącznie samego Śląska, ale całego kraju, gdyż miały znaczący wpływ na ustalenie granic drugiej Rzeczpospolitej na Kresach Zachodnich. Na terenie całej Polski zbierano środki na prowadzenie kampanii plebiscytowej i na pomoc walczącym powstańcom. Trzecia Śląska Insurekcja zakończyła się sukcesem i w jej efekcie do Polski przyłączono znacznie większą część Górnego Śląska niż pierwotnie zamierzano. Co ważne, w granicach kraju znalazły się tereny, na których działała większość kopalni i stalowni, co sprzyjało szybkiemu rozwojowi naszej nowo odrodzonej ojczyzny.